Siema, siema wszystkim. Z tej strony Wiczek Bambiczek. Dawno mnie nie było, po prostu nie mam co nagrywać i wiecie. Ten odcinek to jest takie jakby promo dla legendy.pl. W opisie macie link do niego, wbijcie, no bo to jest na serio, ma fajne filmiki, bynajmniej dla mnie. Wbijcie przed do niego, zobaczyć, co nagrywa. Nie wiem, dajcie mu subika, łapkę w górę pod ostatnim odcinkiem. Szuka osoby, która go zapromuje, nie? Więc możecie też go zapromować na odcinkach. No. Nie wiem. Po prostu to będzie takie szybkie promo. Albo chociaż... Nie no. Po prostu będzie odcinek z Minecrafta. Co wy na to, że to będzie nowa seria? Kolejna. Nie pytajcie czemu. Dobra. No, nie wiem, w tym odcinku i ogólnie w tej serii, nie wiem, celem w tej serii nie będzie zabicie smoka, ale na przykład odtworzenie go, w sensie zabicie go, ale to już nie będzie tak, że zabijemy i kończymy, nie? Będziemy musieli go znowu odtworzyć i go znowu zabić. Dynia. Dziękuję. Nie wiem, jak wyjdzie. Możecie obstawić w komentarzach, czy mi wyjdzie. I w ogóle. Wbijam właśnie. Co wy myślicie? Nie wiem, aby domek był w tym miejscu. Chyba jo. To tak fajnie wygląda. Jeszcze raz sobie ten przypomnę. Wbijajcie do legendy. Ma serio fajne filmiki. Dajcie mu chociaż szansę, nie? Jeżeli, nie wiem, go już widzieliście kiedyś, jak go nie lubicie. Dobra.
No i teraz tutaj dwa. Kurde. Albo tutaj będą okna. Co by powiedzieć na takie okno takie, które ma tutaj trzy. O. Takie. Takie trzy kratki, nie? Trzy kratki, takie życia, nie? Generalnie. Hop, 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 tak będzie taka szyba. Tu już się zacznie skała normalna. Nie wiem, napiszcie na przykład, jaki ma być design tego domku. Czy to ma być taki kamienny, taki po prostu wykopany w skale, bez żadnych dodatków, czy tutaj ma być, nie wiem, podłoga z cobblestone'a, z desek. Nie wiem, napiszcie. Na pewno zrobimy Boba, czyli tego, bałwana. Go gdzieś tutaj zamkniemy. Tu na przykład. No. Był taki po prostu szybki odcinek. Napiszcie, co chcecie. W sensie napiszcie, jaki ma być design domku i wbijajcie do legendy. Nie pytajcie, czemu mam Steve'a. Po prostu to jest nowe konto, nie? Dobrze, więc ja już się żegnam. Następny odcinek będzie lepszy, w sensie też zależy od was, nie? Bo to głównie dzięki wam rozwija się ten kanał. No i trzymajcie się. Pa.